No witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, ta tona peletu, którą wcześniej Wam pokazywałem, już dawno się skończyła, albo jeszcze resztki jakieś pozostały do ostatniego zasypu pieca. No i byłem zmuszony, znaczy nie tyle zmuszony, co po prostu musiałem z innego źródła wziąć kolejną partię peletu. Mam nadzieję, że będzie dosyć ciekawy. Oczywiście nie jest to reklama, oczywiście chciałem tylko Wam pokazać, jeżeli ktoś miał styczność z tym peletem, to dajcie znać w komentarzu, jak to się pali. W każdym razie pierwszą paletę kończymy, druga jest jeszcze <laughs> nierozpakowana. Mam mojego pomocnika jak zwykle, Artur jest, pomaga. No i oczywiście druga sprawa to to, że ceny powariowały, przynajmniej tutaj u nas na południu, nie wiem jak u Was, gdzieś tam w Polsce. W tamtym roku była to kwota tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, tysiąc trzysta, w tym roku na, we wrześniu była to cena tysiąc czterysta, teraz między tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt a tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt i nawet w górę, zależy jaki oczywiście rodzaj. Ten tutaj jest sosnowy i z tego co orientowałem się i z doświadczenia wiem, do pieców peletowych sosnowy jest bardzo dobry, dobry płomień robi i oczywiście przekłada się to na kaloryczność. No ale ile będzie ludzi, tyle będzie opinii, więc dajcie znać w komentarzu. Jeszcze jak mi się coś przypomni na temat tego czy innego peletu czy pieca, to dam znać w kolejnych shortach. Pozdrawiam, cześć.